Cześć, siemaneczko wszystkim. Robimy dzisiaj przygodę. Dzisiaj ponidzie.
Plan jest taki, że wyprawa będzie trwała 2 dni. Jedziemy z Krakowa przez Hutę. Nawet nie każdy Krakus wie, co w tej hucie się znajduje, dlatego Wam tutaj trochę opowiem, co mijam. Łąki Nowohuckie powstały w miejscu dawnego koryta Wisły. Na początku tego wieku łąki zostały uznane za użytek ekologiczny. Pierwszy tego typu obszar położony w całości na terenie Krakowa podlegający ochronie. Aleja Róż była niegdyś cała obsadzona różami. Dzisiaj tych kwiatów jest zdecydowanie mniej. Na szczęście aleja powoli wraca do swojej dawnej świetności. W przeszłości przez pewien czas stał tu pomnik Lenina. W założeniach dzielnica Nowa Huta została zbudowana dla pracowników kombinatu metalurgicznego, ówczesnej huty imienia Lenina. W latach 70. pracowało tutaj 40 tysięcy osób. Z ciekawych wydarzeń w historii tego miejsca jest wizyta egzotycznego polityka Fidela Castro. I tak oto wyjeżdżam pomału z Krakowa. Mijam drewniany kościół w Biórkowie Wielkim i zbliżam się coraz bardziej do województwa świętokrzyskiego.
Wjeżdżam teraz na taką całkiem nową ścieżkę. Z mojej lewej strony będę mijał Proszowice, ale nie wjeżdżam tam do miasta i ta ścieżka taka powinna już mnie prowadzić aż do Kazimierzy Wielkiej. O, taki rower spotykam po drodze. Wygląda jak Ukraina, coś a la Ukraina, a z tyłu krzesła z widokiem na pola. Tu taki w sumie klimat wszędzie, pola. O, tutaj można zobaczyć, jak taki Ukraina miała siodełko a la Brooks coś. W koła włożone tutaj takie owiewki, żeby był bardziej aerodynamiczny. Areo ten rower, żeby szedł bardziej. No, musi iść taka maszyna.
Miejsc parkingowych brak, całkowity brak miejsca. Samochodów pod kurek. Jak widzicie, ja już jestem, no to znaczy już wyjeżdżam z Kazimierzy Wielkiej. Za mną nieczynna cukrownia. Jadę z tej Kazimierzy Wielkiej do Wiślicy. Od Kazimierzy przejechałem może już jakieś 10 km i nie spotkałem ani jednego rowerzysty. To jest plus oddalanie się od miasta, ale też to, że dzisiaj jest czwartek, czyli dopiero jutro wyjadą podróżnicy rowerowi.
W Wiślicy od razu da się odczuć, że nie jest to kolejna mniejsza miejscowość. Panuje tutaj specyficzny klimat. Wita mnie tutaj piękny rynek, który pełni jednocześnie funkcję parku. Jest to zdecydowanie lepsza opcja niż modne ostatnio betonowe rynki. Przyciąga uwagę piękna dzwonnica, którą ufundował słynny kronikarz Jan Długosz. Obok niej stoi kolegiata z XIV wieku z fundacji Kazimierza Wielkiego. Pod bazyliką odkryto pozostałości dwóch romańskich kościołów. Obok kolegiaty stoi także dom Długosza, który od początku aż do dziś służy jako mieszkanie dla księży tu posługujących. Jest jeszcze wiele innych ciekawych historycznych miejsc, które warto zobaczyć tutaj w Wiślicy.
Miasto uzyskało prawa miejskie w XIV wieku, które straciło w wieku XIX. Status miejski odzyskało w 2018 roku z 500 mieszkańcami i przez krótki czas było najmniejszym miastem w Polsce. W 2019 roku pobliski Opatowiec, odzyskując prawa miejskie, stał się najmniejszym miastem Polski z 330 mieszkańcami, wypierając Wiślicę po zaledwie jednym roku posiadania tego tytułu. Wczoraj dostałem taką wiadomość, no tą tekstową SMS-a, że będą burze i opady wysokie, wiatry, no i w sumie były w nocy u mnie, tam pod Krakowem. No nie chciałbym takiej nocy przeżyć w hamaku. No a dzisiaj na szczęście do tej pory nie dostałem takiej wiadomości, więc mam nadzieję, że noc będzie spokojna.
Skoro jesteśmy już pełną gębą na Ponidziu, pozwólcie, że opowiem Wam coś o tym regionie. Ponidzie to region leżący w województwie świętokrzyskim, obejmujący tereny wzdłuż rzeki Nidy, w tak zwanej Niecce Niedziańskiej. Krajobraz tutaj zdecydowanie piękny. Niskie wzniesienia, pola rolne układające się w kolorową mozaikę, wijące się kręte drogi. Tajemnicze miejsca, które razem będziemy odkrywać.
No jestem. To strasznie ciężko się tu dostać. Zarośnięte wszystko. Grodzisko Stradów. O, polecimy trochę tutaj dronem. Kurde, muszę to ściągnąć. Powiem wam, że tutaj tak dzicz trochę, ale i tak dobrze, że ktoś tutaj wycina mniej więcej te ścieżki. Tam zostawiłem rower. Może mi go nikt nie zwędzi. Tutaj idzie się jakby taką ścieżką na tym grzbiecie. Robi to wrażenie coś innego. Jeszcze słońce ma się ku zachodowi, także potęguje to wszystko. Tu jest chyba to miejsce, gdzie robią to takie słynne zdjęcia stąd. Tak, może mi się też uda, chociaż ja będę robił teraz pod słońce. No, się zrobi, później się obrobi i będzie wszystko pięknie. No to tutaj jest. Pokażę wam. O.
To wzniesienie w kształcie podkowy to grodzisko w Stradowie. Pozostałości po grodzie, który istniał tutaj między VIII a X wiekiem. Był to jeden z największych grodów znajdujących się obecnie na ziemiach polskich. Wiąże się go z państwem Wiślan. W już odwiedzonej Wiślicy również znajduje się grodzisko, ale jest ono zdecydowanie mniejsze.
No powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Coś innego niż w Krakowie, w Małopolsce, a bardzo niedaleko. Robiłem zdjęcia tej drogi, której wszyscy robią zdjęcia. Teraz nią jadę. Nadchodzi moment, gdzie trzeba szukać noclegu. No przede mną są jakieś takie lasy, miejscowość Zagaje. O, widzicie je. No i tutaj będę coś szukał. Zawsze to jest taka niepewność, żeby coś znaleźć. Ale z drugiej strony można w nocy jechać, jak się nie znajdzie cały czas, jak jest ciepło. O, jeszcze raz lasy, w których będę spał. No, życie jest piękne. Tak wygląda mój obóz. No, nie wyszło chyba za bardzo z tym wszystkim. Tutaj jest hamak. Oświetlę. O. Rower. Tam są pola. No i w chuj komarów. Także zajebiście. Ale mam mugę. Także dobranoc.
Jako że to pierwsze testy kuchenki nowej, wybrałem łatwe danie. Amino gulaszowa razy 2. Uwierzcie mi, w takich warunkach ciepła zupka z proszku smakuje obłędnie.
Rower już jest złożony. Jestem gotowy. Spałem w takich, można powiedzieć, krzokach, czyli można też powiedzieć, że jak zwykle. <laughs> Długo się rozkładałem, bo nie mogłem znaleźć dwóch drzew. Rozłożyłem się wcześniej o jedno drzewo, ale okazało się za cienkie i zbyt bardzo się nachylało, gibało się i przez to ja byłem zbyt blisko ziemi. I w sumie dziwna ta noc była taka jakaś
Śniły mi się jakieś dziwne rzeczy, że wstaję z hamaka i nie mogę się złożyć, czy rozebrać, czy ściągnąć koszulki, w której spałem. I to mi się śniło i stwierdziłem, że nie, że wstaję. Za 15 siódma ranny ptaszek wstał i się zbiera. No już jestem zebrany o tej godzinie.
Zrobimy sobie jeszcze takie podsumowujące ujęcie miejsca, w którym spałem. Kozubowski Park Krajobrazowy. Dojeżdżamy do małej, ale bogatej w historię miejscowości Hroberz. Pierwsze wzmianki o tym miejscu pochodzą z XII wieku. Nazwa pochodzi od staropolskiego wyrazu chrobry, co oznaczało dzielny. Według kronik osadę miał tu założyć Bolesław I Chrobry. Znajduje się tutaj piękny pałac.
I tak na próbę robię śniadanko z nowym palniczkiem. No na próbę, bo w sumie wziąłem tylko mało, mało rzeczy do tej zabawy. Miałem kawę rozpuszczalną i cukier z żabki. Wziąłem sobie więcej do kawy. No następnym razem będzie lepiej, będę miał jakieś tam lepsze rzeczy naszykowane.
Przydrożne figury na Ponidziu można spotkać wszędzie. W regionie jest ich podobno ponad 1000. Stanowią one jeden z najbardziej charakterystycznych elementów krajobrazu tego regionu.
Wjechałem do takiego wąwozu, nazywa się to Wąwóz Lessowy. Jest to wąwóz.
Dojeżdżam do kościoła w Młodzawach, jednego z najpiękniejszych zabytków architektury sakralnej na Ponidziu. Wrażenie robi jego fasada, wzorowana na kościele Santa Casa w Loreto. Jest tutaj wyjątkowo bezludnie, co dodaje klimatu. Kolejnym moim przystankiem jest miasto Pińczów, zamieszkane przez około 11 tysięcy osób. Niegdyś było znane jako ośrodek reformacji. W XVIII wieku Pińczów stał się jednym z ważniejszych ośrodków żydowskich w Małopolsce. W 1939 roku mieszkało tutaj blisko 3,5 tysiąca Żydów. 4 lata później Niemcy deportowali 3 tysiące z nich do obozu zagłady w Treblince. Miasto przyciąga swoim specyficznym klimatem i oferuje wiele ciekawych miejsc do zobaczenia. My podjedziemy pod nieczynną stację kolejki wąskotorowej. Budynek dworca w Pińczowie to prawie stuletni zabytkowy obiekt położony w centrum miasta. Obecnie trwają prace nad przywróceniem połączenia do Jędrzejowa.
Ja sobie tak od Pińczowa jadę trochę wzdłuż tej kolejki wąskotorowej, która tu kiedyś była. O, tutaj ją widać.
Na przykładzie mojego koła zobaczcie, jak ona jest wąskotorowa była. No a tutaj już im dalej w las, tym ciemniej, że tak powiem. Tam już ginie w czeluściach. No ale tory dalej tam są. No.
Żegnamy gminę Pińczów i witamy gminę Imielno. Dopiero tutaj pokażę Wam, jak rzeka Nida pięknie meandruje, wije się. Można by pomyśleć, że na jej wzór zostały tutaj zbudowane niektóre drogi. Może uda mi się opisać ponidzie tę krainę, która ukrywa między drzewami, łąkami czy polami swoją historię i diamenty. Wystarczy zbliżyć się do niej, a otworzy przed nami swój baśniowo-fantastyczny świat, który staje się wtedy taki namacalny.
Jak widzicie, jadę teraz ścieżką przy kolejce wąskotorowej. To jest chyba jakaś czynna, bo no i nie jest zarośnięta i pewnie jest jakoś czynna, ale w jakimś tam sezonie. A przede mną takie szuterki. Grubo dla miłośników gravela. No warto, warto, warto.
Tak, to jest ścieżka rowerowa przy czynnej sezonowo kolejce z Jędrzejowa do Motkowic. Niesamowite szutry, miękkie, mięciutkie i bez dziur. Można tutaj polatać.
Wybaczcie, że tak szybko przejedziemy przez Jędrzejów i tutaj nawet się nie zatrzymam, bo spieszy mi się już na pociąg, ale obiecuję, że kiedyś tutaj razem wrócimy i lepiej poznamy to miasto.
Powiem wam tak, że tak sobie jadę i tak sobie myślę, że pierwszy dzień tego bikepackingu to zawsze jest najgorszy, bo człowiek to się musi przyzwyczaić, że te wygody świata nie są z nim, typu kapcie, stały dostęp do kofeiny, stały dostęp do lodówki, do łóżka, jeszcze może legnąć. A drugi dzień to już jest lepszy i kolejny coraz lepszy. Zaczynasz się czuć jak taki pies. Dziki pies. O. I to jest takie piękne. I tyle wymyśliłem.
I to tyle. Niestety musimy się pożegnać. Jeżeli zobaczycie mnie gdzieś na trasie, to podbijajcie. Do zobaczenia.